Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii A zagrajmy w Mars War Logs. Od czego zaczniemy? Po pierwsze zauważcie, jaki zarąbisty strój ma teraz mój podopieczny. A zobaczyłem, jak wygląda ta kurtka, którą odnaleźliśmy, czyli Reinforced Prison Uniform, i trochę ją ulepszyłem. Na razie zająłem dwa sloty, ale już w tym momencie redukcja obrażeń fizycznych i elektrycznych wynosi po 30 i 33%, więc jest naprawdę grubo. Do tego, jeżeli chodzi o misję, udało mi się ukończyć misję The Blues, gdzie trzeba było ogarnąć, dlaczego tak naprawdę strażnik Bob jest tak przygnębiony. Chodziło o to, że po prostu jest z daleka od żony, chciał mieć dzidziusia, niestety na razie jest to niemożliwe. No i cóż, ogarnął nam też, że jeżeli będzie, że jedyną opcją, aby go zwolnili ze służby, jest to, żeby był w jakiś sposób chory. Aczkolwiek było to nie do zrobienia, na szczęście skontaktowaliśmy się na początku z doktorem, który powiedział, że umywa od tego ręce, następnie z kucharzem, któremu nazbieraliśmy trujących grzybów, a który następnie ugotował nam za drobną opłatą miskę strawy, oczywiście trującej, podaliśmy ją Bobowi i teraz koleś, mam nadzieję, jest już wolny. Co dodatkowo jeszcze mamy nową misję, mianowicie Explosive Plan. Tutaj musieliśmy odnaleźć diagram do robienia bomb, aczkolwiek nie mam pojęcia, co z nim teraz zrobić już po kiedy go odnaleźliśmy. A my teraz zajmiemy się rozmową z Jayem. Jak tylko sprawdzę, gdzie on stoi. Aha. Najprawdopodobniej jest w mesie. Tak.
Hi, Roy. Can I do anything for you? You don't know? He's dead. He ate something bad and kicked it. The doc was furious.
Fuck. Anyone else sick?
Not that I know of. They questioned the cook, but he says he can't figure it. Apparently, he has no idea what happened.
And they put him in the hole?
The cook? No, they don't have anything on him. Regardless, I'd be real careful what you eat now if I was you.
That's a really horrible way to go.
Czyli to właśnie jest problem z tym, że mieliśmy wybór, albo dajemy mu mało tej trutki, albo średnio, albo dużo. Zwalnąłem, że dużo. No i niestety najwyraźniej przeholowałem. No cóż, przykro mi bardzo. A żona go więcej nie zobaczy.
We're almost ready to leave this hole. You just gotta go tell your guard buddy that the dusts are gonna mutiny. That'll make a good diversion.
Okay, you can count on me. Meet back at the train?
Later, Jay.
No, okej, czyli w takim razie musimy teraz najwyraźniej tylko rozwalić mnóstwo wrogów. Mam nadzieję, że pójdzie nam w miarę łatwo. Na szczęście nie jest ich aż tak... O wow. Nie jest ich, chciałem powiedzieć, aż tak wielu. A tam jest chyba układany nasz wierny druh. Wow. Koleś chyba jeszcze chciał wstać, ale mu nie wyszło. Okej, w każdym razie. Szukamy, znaczy przeszukujemy, zbieramy serum i ukrywamy ciało. Także mamy już teraz dostępną taką opcję. Ktoś się jeszcze bije? Nie? Wow. Nie wiem, o co chodzi. A, dobra. Wykończymy go, ukryjemy. I tak samo z pozostałymi. Sorki wielkie, bo to chwilę zajmuje, ale w każdym razie jest mi, moim zdaniem, w moim odczuciu bardzo konieczne. Nie możemy zostawiać po sobie śladów. A oczywiście dodatkowe serum się zawsze przyda.
You know the place a bit. What can you tell me about it?
They let me walk around here, so I did. And I blocked off the walkways. It's not much, but it should mean we won't have guards shooting down at us from up there. I also took a few things I hid in a crate a bit farther on. They didn't see a thing.
Well, looks like you didn't completely waste your time. Well done. Now we gotta cut the transformer. Come on, let's go.
Wow, czyli z tego co widzę dzisiaj odcinek będzie... Kurde. Będzie całkiem długi.
Okej, jeden załatwiony. Ktoś jeszcze? Aha, no tak, tu ktoś jeszcze jest. Gorzej, że kompletnie go nie widzę. Ej, nice! Idzie nam naprawdę... Naprawdę w miarę szybciutko. Tak się jeszcze rozglądam, czy czegoś tu nie zauważę. A no tak, zapomniałem oczywiście. Możemy jeszcze pozbierać sobie lód. I do przodu.
There, that's where I hid the stuff. I don't know if it'll be any use, but you never know.
Jakieś tam pierdoły. Tak naprawdę nie bardzo znaczące. Dobra. Aj, myślałem, że on robi obchód na bazie kwadratu. Szkoda. Ej, naprawdę zabija się ich ekstra szybko w tym momencie. O nie, za wcześnie ukryłem ciało. Ale zabija się ich naprawdę bardzo fajnie przede wszystkim. Ja bym go jakoś ładnie zaszedł od tyłu. Aczkolwiek nie widzę sposobu na to, żeby rozwalić tego. Okej, no nie wiem, możemy spróbować, ale... No, jak widać. Jeden. A tamten nic nie zauważył. Fuck yeah. I szybki knockout. Mam wykupiony już skill, który sprawia, że jeżeli jesteśmy niezauważeni, to możemy w błyskawicznym tempie wyeliminować dowolnego przeciwnika. Chyba humanoida. Aczkolwiek nie jestem pewny, czy ogranicza się to tylko do ludzi. Tam możemy coś jeszcze podnieść. Oczywiście skorzystamy z tej jakże wyśmienitej okazji. Fajne jest to, że w tym momencie mniej więcej, jeżeli wykorzystamy ileś tych pocisków, to one nam się wszystkie zwracają z lootingu tych żołnierzy, których załatwiliśmy. Okej. Jak sprawa wygląda tutaj? Na razie nikogo nie widzę. Możemy powiedzieć, że idzie nam nawet jak po maśle.
Okej, czyli po prostu trzeba było machnąć tę skrzynkę i właśnie po prostu w ten sposób się jakby dezaktywowało to wielkie pudło energii. Tak, więc po prostu nie ogar z mojej strony. Cały czas zachowamy ostrożność. Aczkolwiek tu już chyba nic nam nie grozi za bardzo. Tu jeszcze jakieś pudełeczko. Sterta złomu. Z tyłu słyszę gdzieś w tle taki zegar, który mnie strasznie irytuje. A którędy się wydostać? Tędy.
Jay and the train can't be very far now.
Well, well, Mary was right. It would seem our genius prisoner is seeking to part company with us. That would explain all of the inconveniences we've been experiencing lately. I suggest you surrender, sir. You know I cannot let you escape, and that I have the power to stop you forever.
Don't let any reinforcements through. If anybody shows up, stop them.
Fuck yeah, na to właśnie czekałem. Ej, aż normalnie nie mogę się doczekać. Chwila. On na siebie wywalił jakieś pole ochronne. Najpierw oczywiście musimy zająć się żołnierzami. To nie ulega wątpliwości. Shit. O, o. Shit, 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 shit. Tych błyskawic trzeba unikać za wszelką cenę. Okej. Więc jak widzicie, on po prostu co jakiś czas robi na siebie blokadę, barierę, czy jakkolwiek inaczej by tego nie nazwać. Możemy od razu zająć się tym jednym żołnierzem.
Aha, wleciał krytyk. Nie możemy się poczuć zbyt pewnie. Aha. Kolejny krytykal. Na szczęście mamy trochę odporności na elektryczność, więc sytuacja nie jest stracona. A ta bariera także się wkrótce wyczerpie. Pięknie. Aj. Ładnie. Ale to było na tyle, proszę pana.
We gotta go now! We're gonna have all the camp guards on our ass after that. Jesus, killing one of those technomancers. I didn't think that was even possible.
Of course you can kill them. They're human beings, you know?
What? What are you doing? We're going. I mean, should we get rid of this thing? What good will it be?
It'll give us a better chance to escape.
And that's what they use for their magic? All these wires? You gonna sell them?
Shit. Never thought I'd put these things back on.
Put them back on? <laughs> Roy, what are you saying? You know how to use these things?
Yes. Now let's go.
Jay, we're here. The train ready?
Almost. A few more minutes, kid, we'll be breathing trail dust. Ha!
Not over yet, Jay. There's an entire troop on our ass. No way to get this machine going faster?
No, Roy, sorry, I did my best, but I got an idea. I'll hold him off.
You're crazy, Jay. If you go out, they'll kill you, and I can stop them easier than you.
You gotta be kidding. Why not come right out and call me a pussy? You keep an eye on the kid. Not the same if he's with me. You're like his big brother. Get them! Stay there. I'll find another way to get out. See you in Shadow Lair. Now go!
They're gonna kill him, aren't they?
Yes. The only thing we can do for him is escape.
Master? Master!
Sean? It can't be. Not you. How could that monster kill you? How dare he take your things? He'll pay for this, I swear. I'll hunt him to hell if I have to.
The man who saved me and got me involved in this incredible escape turned out to be far more complex than I had imagined. Roy is strong and brave, of course, and bitingly cynical. He doesn't flinch when slaying his enemies. Better to stay on his good side. But I began to understand his personality when I learned he was a technomancer. His knowledge of relics, his attitude, so different from the people I'd known until then, and his mastery of technomancy set him apart. And all became even clearer when I found out he was a fugitive, that he had fled the source for his life to regain his liberty, to escape the gilded cage of the technomancers. I understood why he couldn't bear being pent up in the camp and had to escape yet again. The journey is long. We have to avoid falling into the hands of abundance and manage to get back behind our own lines. Aurora has apparently won the war, and the troops are demobilizing. But still, travel is a perilous affair, and to travel as we do, from one shadow line to another, having abandoned the train is even more so. I have had all the time I need to question him as to his past, and on the events at the camp. Why he thought of Sean and his apprentice, for example. He doesn't always answer, far from it. But I have begun to understand him better all the same, I think. And I am proud to be at his side. Perhaps one day I may be a bit like him.
You sure your parents are going to be okay with someone like me coming around? Even if I am bringing the prodigal son back.
There's no doubt about it. My parents are in the militia with the people. And wait till they know what you did for me.
Many things seem to have changed while we were away, and that includes the militia's popularity. We'll see. You were lucky enough to snag some clothes your size. That'll be more discreet than those prison uniforms, and I have the feeling this will prove useful around here.
Dobra, jak dla mnie był to naprawdę zarąbisty odcinek. Przede wszystkim ta walka z Seanem, mam nadzieję, że wam się podobało równie a bardzo co mi. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa, hej!